Ziemeczki, jestem Miki, to jest mój kolejny odcinek z Movie Star Planet, jest to odcinek siódmy. No i niedługo będzie nasz dziesiąty odcinek, co mnie bardzo cieszy. E, Jedyna seria na kanale. No tak, jedyna, nie dość, że jedyna seria na kanale, to yy, jedyna seria w ogóle. Uuu, cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy. Trzeba kupić sobie te V I P a. No i dzisiaj będziemy sobie robić koszuleczkę, koszuleczkę, bo nie mam z kim grać, dlatego uuu, like. I to mogę teraz to kupić? Like. Ile? trzysta piętnaście. Puma. Co, a co ja patrzę? Nie, nie chcę być twoim... Co? A, nie, dobra, nieważne. No, dzisiaj sobie tworzymy fajny jakiś podkoszulek. Taki typowy, fajny podkoszulek. Mój taki. Taki jak ja noszę, tak? Dźwięki. Jo, wolę. Ole dźwięki. E, słyszycie? Jo. Ole fajne. Nie, czekajcie, jak ja chcę zrobić taką bluzeczkę. Jest to coś takiego jak sweterek taki. Sweterkowy taki jest sweterkowy. I to będzie zielony and niebieski. Nie ten zielony. Ten zielony jest... Ten zielony jest dobrze. Um, nie wiem, czy, czy zwróciliście na to uwagę, że mój nick w tej grze to jest czerwony Miki. A tak w zasadzie to co ja mam wspólnego z czerwonym? Gówno. Nic. Tylko że mam te odbluzki czerwone. To jest jedyna rzecz. Cholera, no nie mogę znaleźć żadnej fajnej... fajnej... Jezus, jak to wygląda. Naprawdę nie ma żadnego kolorku takiego jakiegoś. No niech będzie zielony. Mhm. Ja tutaj widziałam takie fajne M K, M K, dlatego że jestem Miki, to będzie M K. Nie M K, M. Tutaj na piersi kupuję. O, coś to nie! No trudno.
Cze... Czerwony. I tu można te teszki stawiać my i k. Dobrze, mi się to podoba. Oczywiście my to sobie teraz wykupimy, będzie fajnie. Drogie to jak cholera. A co tam? Nie mogę dać swojemu love aita? Ależ dlaczego? Patrzcie, ile już mam projektów, na co zbierałem. Cool. A pokażę wam moją pierwszą. Patrzcie, ludu. Czekajcie, które to było pierwsze? To było moje pierwsze. Nie, to było pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i to jest dziesiąte. Dobra, to już kupiłem. I teraz stworzymy jeszcze spodenki jakieś fajne, słodkie, takie fajne, słek. Bo każdy ziomek jest słek. Niech będzie to coś, a to gówno ja pito. Ale to... Nie, to wyglądają jak damskie z tym gównem. Nie. Nie chcę! No i jeszcze tak drogo już. Um, cicho, kocie. Się drobi. Nie, te spodnie mi się nie podobają. A co? Ale do dupy. Nie mam siedemdziesięciu pięciu hajsów. Nie, no sorki ziomeczki, niech będzie. I wydałem wszystkie moje pieniążki. Czy i będzie to samo. A i ziomeczki, dzisiaj wyjdzie odcinek z World of Tanks Blitz. Yy, no właśnie. Tak przestałem kontrolować właśnie Up, czas, ups, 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 ups. Aha, teraz jeszcze nie. Niech będzie. Mi to, pas, mi to pasuje. No ubierz to gówno, śmieciu. No śmieciu, ubierz to. Okej. Teraz włosy, włochy, ja włosy. O Jezus, się przestraszyłem, że włosy straciłem moje. Mm, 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 E, tam niech zostaną. No, tak jak myślałem. Dzisiaj gramy w to. W, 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 I oczekiwania graczy. Najlepszy potrzebujący. No nie. Dzieci są najbardziej potrzebujący. Ja nie mogę. Uśmiech ma być potrzebujący. No weźcie, ziomo, ziom, ziomeczki, nie przesadzajcie. To jest gra na pięć osób, jak widzicie, więc możecie sobie z ziomeczkami. Jej! Wygrałem! Ale wy słabi. Ha, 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 ha. Jestem najlepszy, najlepszy, najlepszy. Najlepszy popularny. Mamuty. Mamuty. Płaćcie, mamuty. Mamuty moje, mamuty. Będzie to. Jej, zaraz ja będę. Teraz koty chyba. Jak, jak, D, Jax, Jax, D J N. Co? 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 Przecież Krampus jest brzydki, najlepszy blady kaczor Donald. No i teraz najlepszy blady kaczor Donald. No i widzicie, gramy tylko we trzech, no niestety. Szkoda. Trochę. Nawet bardzo szkoda. Dlaczego? Jej, Krampus ocenia. Wygrałem? Aha, dobra. Okej. Mm, Jezus, to już osiem minut trwa. Fuck yeah. Pią. Jej. Wygrałem. No Krampus, chamie, nie bądź taki. Ja pitole. A, ten. Hmm. Luxa, za to dzisiaj robimy Lux, Lux. Co? Wygląda na to, że tutaj możemy mieć chyba wszystko, które kiedykolwiek mieliśmy, nie? Serio, no zepsułem Movie Star Planet. Fuck yeah. Le ok.
N, U, O, no, B, N, O, O, B. Mogę nuba napisać. Dobra, ziomeczki. Komentować dla was Miki. Oczywiście, że jeszcze się z wami żegnam. Nie jestem taki głupi, żeby odcinki trwały osiem minut. Czekajcie. No, właściwie to czemu nie? Komentować dla was Miki. No, czekajcie, inaczej. Więc no to ja się z wami żegnam. Komentować dla was Miki. Na razianka.